Damian Wysocki żył w świecie liczb i wykresów. Jego dni składały się z posiedzeń zarządu, analiz giełdowych i decyzji, które przesuwały miliony z jednego konta na drugie. Jego penthouse na czterdziestym piętrze luksusowego wieżowca był fortecą ze szkła i stali, urządzoną z minimalistyczną precyzją, która odzwierciedlała jego wewnętrzny krajobraz. Chłodne, gładkie powierzchnie, neutralne barwy i wszechobecna cisza, przerywana jedynie cichym szumem klimatyzacji. Damian wierzył w porządek, w logikę i w niepodważalną siłę pieniądza. Emocje były dla niego chaotycznym, nieprzewidywalnym bałaganem, którego unikał z taką samą determinacją, z jaką budował swoje imperium. Strata żony i córki w wypadku samochodowym sprzed dekady zamroziła jego serce, zamieniając je w kawałek lodu, którego nic nie było w stanie roztopić. Od tamtej pory praca stała się jego jedynym schronieniem, a sukces finansowy jedynym miernikiem wartości. W ten uporządkowany, sterylny świat wkroczyła Anna Kowalska, cicha i niemal niewidzialna. Była nową sprzątaczką, zatrudnioną przez zewnętrzną firmę do utrzymywania w czystości biur zarządu. Poruszała się po korytarzach jak duch, z pochyloną głową, starając się nie wchodzić nikomu w drogę. Była uosobieniem skromności i zmęczenia, które malowało się w cieniach pod jej oczami i w sposobie, w jaki jej ramiona opadały pod niewidzialnym ciężarem. Tego konkretnego wieczoru ciężar ten stał się widzialny. Obok jej wózka ze środkami czystości, w małym, zacisznym kącie korytarza, siedziała mała dziewczynka. Miała na oko pięć, może sześć lat, a jej drobna postać ginęła w zbyt dużej, spranej bluzie. W małych rączkach ściskała wysłużonego pluszowego misia z jednym urwanym uchem. To była Zosia, jej córka. Opiekunka odwołała w ostatniej chwili, a Anna nie mogła sobie pozwolić na utratę choćby jednego dnia pracy. Strach przed gniewem przełożonych mieszał się w niej z rozpaczą bezsilności. Damian wyszedł ze swojego gabinetu późno, długo po tym, jak ostatni pracownicy opuścili piętro. W dłoni trzymał telefon, kończąc rozmowę z brokerem w Tokio. Jego umysł był pełen procentów i wskaźników rynkowych. Przeszedł przez szklane drzwi i zamarł. W przyćmionym świetle awaryjnym dostrzegł nietypowy ruch. Mała postać siedząca na podłodze. Zmarszczył brwi, a jego twarz przybrała wyraz lodowatego niezadowolenia. Dzieci nie miały wstępu na to piętro. To było naruszenie zasad, zakłócenie porządku. Anna zerwała się na równe nogi, gdy tylko go zobaczyła. Jej twarz pobladła, a w oczach pojawiło się przerażenie. Podbiegła do córki, jakby chciała ją osłonić własnym ciałem przed gniewem tego potężnego mężczyzny. Przepraszam, panie prezesie. Ja?
Ja bardzo przepraszam. To się już nigdy nie powtórzy. Opiekunka mi nawaliła, a ja nie miałam jej z kim zostawić. Proszę, niech pan mnie nie zwalnia. Błagam, jej głos drżał, a słowa wylewały się z niej w nerwowym potoku. Damian zmierzył ją zimnym spojrzeniem. Miał na końcu języka ostrą reprymendę. Chciał jej powiedzieć, że to nie jest plac zabaw, że to profesjonalne miejsce pracy. Ale wtedy jego wzrok padł na dziecko. Zosia, przestraszona nagłym zamieszaniem, przytuliła mocniej swojego misia i spojrzała na niego wielkimi, brązowymi oczami. Były w nich strach, ale i jakaś niezwykła, głęboka powaga, która nie pasowała do małej dziewczynki. Zauważył, jak bardzo jest blada i jak jej drobne ramiona drżą, mimo że w korytarzu nie było zimno. Coś w jej spojrzeniu, jakaś niewypowiedziana kruchość, przebiła się przez jego pancerz. Na ułamek sekundy przestał być prezesem, a stał się po prostu człowiekiem, który patrzy na przerażone dziecko. Westchnął ciężko, a surowość na jego twarzy nieco złagodniała. Niech pani dokończy pracę. I niech to się nie powtórzy, rzucił te słowa przez ramię i odszedł w stronę windy, nie oglądając się za siebie. Wsiadł do pustej kabiny, a metalowe drzwi zamknęły się z cichym sykiem, oddzielając go od sceny, która w jakiś niewytłumaczalny sposób zaburzyła jego spokój. Przez całą drogę do domu obraz tych wielkich, smutnych oczu nie opuszczał jego myśli. Było to irytujące i nielogiczne. Było to uczucie, którego nie potrafił sklasyfikować ani zamknąć w żadnym arkuszu kalkulacyjnym. Następnego dnia Damian próbował zignorować to wspomnienie. Zanurzył się w pracy z podwójną energią, ale obraz dziewczynki i jej matki powracał w najmniej oczekiwanych momentach. Podczas ważnej wideokonferencji z inwestorami z Frankfurtu nagle zobaczył przed oczami twarz Zosi, a nie wykresy zysków. Wieczorem, ku własnemu zdziwieniu, celowo został w biurze dłużej. Czekał. Czuł się absurdalnie, jak nastolatek na pierwszej randce. W końcu usłyszał cichy szum wózka sprzątaczki. Wyjrzał ze swojego biura. Anna była sama. Poczuł dziwne ukłucie rozczarowania. Tak mijały kolejne dni. Damian zaczął regularnie zostawać po godzinach, udając przed samym sobą, że ma pilną pracę do wykonania. Obserwował Annę z daleka. Podziwiał jej cichą pracowitość i godność, z jaką wykonywała swoje obowiązki. Była dokładna, sumienna i niewidzialna. Czasami jednak widział, jak na chwilę przystaje, opiera się o ścianę i zamyka oczy, jakby walczyła z ogromnym zmęczeniem. Pewnego wieczoru, prawie dwa tygodnie po pierwszym spotkaniu, Zosia znowu pojawiła się w biurze.
Tym razem Anna urządziła jej mały kącik w nieużywanej sali konferencyjnej. Rozłożyła na podłodze koc, dała jej kilka kredek i blok rysunkowy. Damian, przechodząc obok, zwolnił kroku. Drzwi były lekko uchylone. Zobaczył Zosię siedzącą po turecku, całkowicie pochłoniętą rysowaniem. Wyglądała jak mały elf w królestwie ze szkła i chromu. Na jej twarzy malowało się skupienie, a jej mały język wystawał z kącika ustęp. Nie mogąc się oprzeć, Damian wszedł do środka. Anna natychmiast poderwała się z miejsca, gotowa do przeprosin, ale on uniósł rękę, uciszając ją. Co tam rysujesz? Zapytał cicho, podchodząc do dziewczynki. Jego głos, zwykle stanowczy i władczy, teraz był zaskakująco łagodny. Zosia spojrzała na niego niepewnie, po czym pokazała mu swój rysunek. Był to dom. Mały, krzywy domek z kominem, z którego leciał dym. Obok domu stały dwie postacie, duża i mała. Ale to, co przykuło uwagę Damiana, to deszcz. Cała kartka była pokryta grubymi, czarnymi kreskami deszczu, który padał na dom i na ludzi. A na ich twarzach, narysowanych jako proste kropki, były niebieskie łzy, które mieszały się z deszczem. Słońce, narysowane w rogu kartki, było przekreślone czarną kredką. Damian poczuł, jak coś ściska go w gardle. Ten prosty, dziecięcy rysunek mówił więcej niż tysiąc słów. Mówił o smutku, o braku bezpieczeństwa, o świecie, w którym nie ma słońca. Usiadł na podłodze obok Zosi, nie zważając na swój drogi, szyty na miarę garnitur. To bardzo piękny rysunek, powiedział cicho. Ale dlaczego pada deszcz? Zosia wzruszyła ramionami. Bo w domu jest zawsze mokro, szepnęła tak cicho, że ledwo ją usłyszał. I zimno, te dwa słowa uderzyły Damiana z siłą fizycznego ciosu. Spojrzał na Annę, która stała z boku, a jej twarz była maską upokorzenia i bólu. W jej oczach zobaczył łzy. Zrozumiał, że ten rysunek to nie była tylko dziecięca fantazja. To była ich rzeczywistość. Proszę mi wybaczyć, panie prezesie. Ona nie powinna, zaczęła Anna, ale Damian jej przerwał. Nie. To ja przepraszam, wstał. Proszę kontynuować, wyszedł z sali konferencyjnej, ale tym razem nie poszedł do windy. Wrócił do swojego gabinetu i usiadł za biurkiem, ale nie patrzył na monitory. Patrzył w ciemność za oknem, ale widział tylko ten rysunek z czarnym deszczem. Po raz pierwszy od dziesięciu lat poczuł coś innego niż pustkę. Poczuł gniew. Gniew na niesprawiedliwość, która pozwalała małej dziewczynce żyć w zimnym, mokrym domu.
Następnego dnia zlecił swojemu zaufanemu asystentowi, Markowi, dyskretne sprawdzenie sytuacji Anny Kowalskiej. Nie chciał, żeby wyglądało to na wścibstwo. Poprosił o ogólny raport dotyczący warunków życia pracowników firm zewnętrznych. To była wymówka, ale Marek znał go na tyle dobrze, by zrozumieć, że za tym zleceniem kryje się coś więcej. Raport, który otrzymał dwa dni później, był gorszy, niż się spodziewał. Anna i Zosia mieszkały w rozpadającej się kamienicy na obrzeżach miasta. Budynek należał do człowieka o nazwisku Janusz Kowalski, znanego w okolicy z bezwzględności i wyzysku. Czynsz był absurdalnie wysoki jak na standard lokalu, w którym panowała wilgoć i grzyb. Raport zawierał zdjęcia. Damian patrzył na fotografię zacieków na ścianach, odpadającego tynku i pleśni w rogach pokoju. W tym miejscu mieszkała Zosia. W tym miejscu musiała oddychać tym zatrutym powietrzem. Raport wspominał również o prywatnej pożyczce, której Kowalski udzielił Annie na leczenie Zosi, która cierpiała na przewlekłą astmę, zaostrzaną przez warunki w mieszkaniu. Odsetki od tej pożyczki były lichwiarskie, a Anna wpadła w spiralę długu, z której nie mogła się wydostać. Damian zacisnął pięści. Ten człowiek, Kowalski, zarabiał na chorobie dziecka. To przekraczało wszelkie granice. Jego chłodny, analityczny umysł zaczął pracować na najwyższych obrotach, ale tym razem celem nie było pomnożenie zysków, a zniszczenie jednego człowieka. Tego wieczoru, kiedy Anna sprzątała jego gabinet, poprosił ją, żeby na chwilę usiadła. Była zaskoczona i spięta. Damian położył przed nią na biurku kopertę. To jest dla pani, powiedział spokojnym tonem. W środku jest wystarczająco dużo, żeby spłacić dług i znaleźć nowe mieszkanie. Proszę to przyjąć. To nie jałmużna. To premia za wyjątkowo dobrą pracę. Anna spojrzała na kopertę, a potem na niego. W jej oczach widać było mieszankę wdzięczności i dumy. Delikatnie odsunęła kopertę w jego stronę. Doceniam to, panie prezesie. Bardziej, niż pan myśli. Ale nie mogę tego przyjąć. Chcę sama na wszystko zapracować. Nie chcę litości, jej odmowa zbiła go z tropu. Był przyzwyczajony, że pieniądze rozwiązują wszystko. Każdy miał swoją cenę. A ta kobieta, która nie miała nic, właśnie odrzuciła ofertę, która mogła odmienić jej życie. Patrzył na nią z nowym rodzajem szacunku. Zrozumiał, że jeśli chce jej pomóc, musi to zrobić w inny sposób. Musi uszanować jej godność. Właśnie wtedy zadzwonił telefon Anny. Odebrała, a jej twarz natychmiast stężała. Damian słyszał podniesiony, chrapliwy głos po drugiej stronie. Anna szeptała coś błagalnie, a po jej policzku spłynęła łza. Będę miała te pieniądze jutro.
Tak, przysięgam. Proszę, niech pan tego nie robi, rozłączyła się i wybuchnęła cichym płaczem, próbując go stłumić w dłoniach. Zosia, która czekała w korytarzu, podbiegła do niej i przytuliła się do jej nóg. Co się stało? Zapytał Damian, a w jego głosie była stal. To Kowalski, wyszeptała Anna. Jestem jeden dzień spóźniona z ratą. Powiedział, że jeśli do rana nie zapłacę, wyrzuci nasze rzeczy na bruk, to był ten moment. Punkt bez powrotu. Damian spojrzał na zapłakaną kobietę i małą dziewczynkę, która patrzyła na niego z przerażeniem. Cały jego chłód, cała jego obojętność pękły. Została tylko czysta, zimna furia. Nigdzie pani nie idzie. Proszę spakować to, co macie tutaj. Zabiorę was w bezpieczne miejsce, jego ton nie znosił sprzeciwu. Anna spojrzała na niego z niedowierzaniem. Ale... Dokąd? Do mnie, odpowiedział. Na razie. A jutro zajmiemy się panem Kowalskim, pojechali w milczeniu do jego penthouse'u. Gdy winda otworzyła się bezpośrednio w ogromnym salonie, Anna i Zosia zamarły w progu. Patrzyły na gigantyczne okna z widokiem na rozświetlone miasto, na drogie meble i dzieła sztuki na ścianach. Czuły się jak w innym świecie. To. To jest pana dom, szepnęła Zosia z podziwem. Tak. Dzisiaj jest też wasz, Damian zaprowadził je do jednego z gościnnych pokoi, który był większy niż całe ich mieszkanie. Proszę się rozgościć. Jesteście tu bezpieczny, Anna nie wiedziała, co opowiedzieć. Słowa podziękowania wydawały się błahe i nieadekwatne. Po prostu patrzyła na niego, a w jej oczach malowała się bezbrzeżna wdzięczność, która poruszyła go bardziej niż jakiekolwiek słowa. Następnego ranka Damian był już w trybie bojowym. Przez kilka godzin jego zespół prawników i analityków finansowych zbierał wszystkie dostępne informacje na temat Janusza Kowalskiego. Okazało się, że ten człowiek był właścicielem kilkunastu podobnych ruder i prowadził szeroko zakrojoną działalność lichwiarską, żerując na najbiedniejszych. Co ważniejsze, Damian odkrył jego słaby punkt. Kowalski od miesięcy starał się o ogromny kredyt inwestycyjny w jednym z największych banków w kraju, banku, w którym firma Damiana była jednym z kluczowych klientów i udziałowców. Damian zadzwonił do prezesa banku i zażądał natychmiastowego spotkania. Będę u ciebie za godzinę. I upewnij się, że będzie tam też Janusz Kowalski. Powiedz mu, że to w sprawie jego kredytu. I że ja osobiście go rekomenduję. Godzinę później Damian wszedł do sali konferencyjnej banku. Przy długim stole siedzieli członkowie zarządu i wyraźnie zadowolony z siebie Janusz Kowalski.
Uśmiechnął się szeroko na widok Damiana. Panie prezesie Wysocki, to dla mnie zaszczyt. Damian zignorował wyciągniętą dłoń. Podszedł do stołu i podłączył swój laptop do projektora. Panowie, dziękuję za to spotkanie. Chciałbym omówić z wami pewną inwestycję. Na ekranie za jego plecami nie pojawiły się jednak wykresy finansowe. Pojawiło się zdjęcie obskurnej, zagrzybionej ściany. Potem zdjęcie cieknącego sufitu. Potem zdjęcie małego pokoju z materancem na podłodze. Kowalski zbladł. Co to ma znaczyć, warknął jeden z wiceprezesów. To jest portfolio nieruchomości pana Kowalskiego, odpowiedział spokojnie Damian. To są miejsca, w których każe on żyć ludziom, płacącym mu czynsz, który często przekracza wartość rynkową tych ruin. A to na ekranie pojawił się skan umowy pożyczki z lichwiarskim oprocentowaniem, to jest jego model biznesowy. Żerowanie na desperacji ludzi, których wpędza w spiralę długu, Damian opowiedział im historię Anny i Zosi, nie wymieniając ich z nazwiska. Mówił o małej dziewczynce z astmą, która musi oddychać pleśnią. Mówił o matce, która pracuje ponad siły, by związać koniec z końcem, podczas gdy ten człowiek grozi jej wyrzuceniem na bruk. A potem spojrzał prosto na prezesa banku. Przez lata byłem taki jak wy. Patrzyłem na świat przez pryzmat zysków i strat. Interesowały mnie tylko liczby. Nie widziałem ludzi. Byłem ślepy. Ale pewna kobieta i jej mała córka otworzyły mi oczy. I teraz widzę bardzo wyraźnie, jego głos nabrał twardości. Moja firma ma w waszym banku aktywa warte setki milionów. Dziś stawiam wam ultimatum. Albo finansujecie działalność tego człowieka, albo współpracujecie z moją firmą. Nie możecie mieć jednego i drugiego. Jeśli udzielicie mu tego kredytu, do wieczora wycofam każdy grosz. W sali zapadła grobowa cisza. Twarz Kowalskiego była fioletowa z wściekłości. To oszczerstwo. To pomówienie. Będę pana ścigał sądownie, krzyczał. Damian nawet na niego nie spojrzał. Jego wzrok był utkwiony w prezesie banku. Czekał. Presja w pomieszczeniu była ogromna. Prezes banku przełknął ślinę. Utrata tak kluczowego klienta jak Wysocki byłaby katastrofą. Spojrzał na spoconego, wściekłego Kowalskiego, a potem na zimną, zdeterminowaną twarz Damiana. Panie Kowalski, pański wniosek kredytowy został odrzucony, powiedział w końcu prezes. Co więcej, nasz dział prawny i dział bezpieczeństwa natychmiast rozpocznie wewnętrzne dochodzenie w sprawie wszystkich pańskich aktywów i powiązań z naszym bankiem. A teraz proszę opuścić to pomieszczenie. Kowalski wyglądał, jakby dostał cios w brzuch. Został publicznie upokorzony i zniszczony.
Wycedził przez zęby przekleństwo i wypadł z sali. Damian odłączył laptop. Dziękuję za podjęcie właściwej decyzji, odwrócił się i wyszedł, zostawiając za sobą zszokowanych bankierów. Na korytarzu czekała na niego Anna z Zosią. Zgodziła się przyjść, choć była przerażona. Damian podszedł do nich. Spojrzał na Annę, a potem ukląkł przed Zosią. Był na poziomie jej wzroku. Już nigdy nie będziesz musiała mieszkać w zimnym domu, powiedział cicho. Obiecuję, Zosia patrzyła na niego przez chwilę swoimi wielkimi, poważnymi oczami. A potem, po raz pierwszy, na jej twarzy pojawił się szeroki, promienny uśmiech. Objęła go swoimi małymi rączkami za szyję i mocno przytuliła. W tym jednym, prostym geście Damian znalazł więcej bogactwa i sensu niż we wszystkich swoich firmach i kontach bankowych. Poczuł, jak lód wokół jego serca w końcu zaczyna topnieć. Minął rok. Sceneria była zupełnie inna. Zamiast sterylnego penthouse'u przytulny dom z ogrodem na cichym przedmieściu. Zamiast garnituru zwykłe dżinsy i t-shirt. Damian leżał na trawie, a Zosia, teraz zdrowa i pełna energii, próbowała nałożyć mu na głowę wianek z polnych kwiatów. Śmiał się głośno, dźwiękiem, którego jego pracownicy nigdy nie słyszeli. Anna, patrząc na nich z tarasu, uśmiechała się ciepło. Dzięki pomocy Damiana nie jałmużnie, ale mądrej, przemyślanej inwestycji założyła małą firmę cateringową, która świetnie prosperowała. Odzyskała niezależność i pewność siebie. Nie była już cieniem przemykającym po korytarzach. Była dumną, odnoszącą sukcesy kobietą. Damian pomógł jej znaleźć ten dom. Najpierw miał to być tylko wynajem, ale po kilku miesiącach zrozumiał, że nie wyobraża sobie już życia bez nich. Kupił go i powiedział, że to ich wspólny dom. Nie byli parą w romantycznym sensie, nie jeszcze. Byli czymś znacznie głębszym. Byli rodziną. Rodziną z wyboru, stworzoną nie przez więzy krwi, ale przez wspólne doświadczenia, empatię i miłość, która wyrosła w najbardziej nieoczekiwany sposób. Wieczorem, gdy Zosia już spała, siedzieli razem na tarasie, patrząc na gwiazdy. Wiesz, powiedział Damian, przerywając ciszę, przez całe życie budowałem imperium. Myślałem, że to jest cel. Zdobywać, posiadać, kontrolować. A potem poznałem was. I zrozumiałem, że prawdziwe bogactwo to nie jest to, co masz, ale to, kim masz się z kim dzielić. Anna położyła swoją dłoń na jego. A ja zrozumiałam, że nawet w najciemniejszą noc może zaświecić gwiazda. Ty byłeś naszą gwiazdą, Damianie, patrzył na jej dłoń spoczywającą na jego. Była ciepła i prawdziwa.
Po raz pierwszy od dekady jego przyszłość nie była wykresem do przeanalizowania, ale otwartą księgą, którą chciał pisać razem z nimi. W chłodnym świecie milionera, który miał wszystko, mała dziewczynka w spranej bluzie i jej skromna matka przyniosły mu jedyną rzecz, której nie można było kupić: ciepło prawdziwego domu i odkupienie dla zamrożonego serca.